The CIA has declassified top secret documents. More on that later.
Do not cry, dare not sleep. Have you heard of Mr. Peeks? He is here to feed you all, give you candy from his bowl. Chew, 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 until you die.
I już Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale, tak jest, moi drodzy, Black Ops 6. Kolejny dzień, kolejne teasery, trailery, informacje oficjalne prosto od Treyarch. No oczywiście stronie, której widzicie, czy też The Truth Dies, nie The Truth Lies, nie prawda kłamie, tylko prawda umiera, prawda nie żyje, The Truth Dies, także prawda umiera, moi drodzy, kolejne dwa teasery ogromne. W dzisiejszym filmie pokażę wam dwa ogromne w sumie teasery, które jeden teaser oferuje, powiedzmy takie gameplayowe, ze strony gameplayowej, tak, Black Ops 6 Zombies, a drugi teaser jest taki bardziej fabularny i tak, dla tych, co bardzo kochają fabułę i dla tych, co się wgłębili, czy też w mniejszej ilości, może większej, czy też graliście Cold War, to będziecie w miarę trochę ogarniali, co tu się generalnie dzieje, lecz jestem tak roztrzęsiony, ponieważ dosłownie powraca po pierwsze ogromny system Gobble Gum z Black Ops 3, dosłownie 9 lat go nie było, także to jest ogromny dosłownie, ogromny news, to co zobaczymy zaraz, za chwilę to w sumie już widzieliście w intrze, także bez względu na przedłużenia, jak zwykle zapraszam do zostawienia w górę oraz subskrypcji, jeżeli tego jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ wiem, tu sporo osób się pojawia ostatnio, mój kanał, moje filmy się często teraz pojawiają na głównej stronie, także jeżeli byście mogli, bardzo bym podziękował. Tak tutaj, bez przedłużania, no co, lecimy z filmem. A więc tak jak mówiłem, pierwszy teaser się znajduje na tutaj kanale trzecim oraz czwartym. Pierw obczajmy czwarty, potem piąty, czyli pierw tak zwany Gobble Gum Mr. Peeks, moi drodzy. Zobaczmy.
Order your Sounds for Love 2 CD set now.
A tak.
Enjoy all the best tracks, like My Heart Beats Only for Them.
Do not cry, dare not sleep. Have you heard of Mr.
<laughs>
Peeks? He is here to feed you all, give you candy from his bowl. Chew, chew, chew,
Czu, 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 czu.
chew, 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 until you die.
Order your Sounds.
Tak jest, moi drodzy, dobrze widzieliście i teraz już oczywiście analizujemy wszystko po kolei. A więc tak, na początku mamy nudny tutaj film na temat tego My Heart Beats Only for Them, czyli moje serce bije tylko dla nich. You, czyli ty, ja, wy, on the dance floor, czy też na parkiecie, można tak powiedzieć. Tu mamy mały śmiech Mr. Peeksa i to oto, moi drodzy, pierwszy wgląd na Gobble Gum Machine, czy też maszynę do gum. Tak, i w tym przypadku jest to Mr. Peeks, czy ten nasz królik słynny z Black Ops Cold War.
To od wiele już miesięcy, lat spekulujemy, kim jest tak naprawdę Mr. Peeks. Sporo informacji na ten temat, takie bardziej głębsze. Znaczy tak, jest to pierwszy wgląd Gobblegumów i tak, nie jest to Dr. Monty, Dr. Monty w tym oczywiście uniwersum nie istnieje, więc oto pierwszy wgląd i tak on się ogólnie prezentuje w szybkim temacie. Bardzo fajnie, muzyka bardzo fajna, dosłownie tutaj jest Chew until die, czy też żyj, a raczej żuj gumę, póki zginiesz. Chew until die, ponieważ chew to jest żuć, tak? I tutaj też fajna moim zdaniem muzyka jest, jak sobie odpalicie jeszcze raz w intrze, zobaczycie, to coś tam gumy zrobione z moich kości, coś takiego, nie wiem, trudno by to przetłumaczyć, w sumie może potem spróbujemy. <laughs> Bardzo fajna muza, bardzo taki creepy moim zdaniem vibe, taki nastrój bardzo jest mroczny, lecz zobaczmy do końca, ponieważ mamy wgląd tak actually na prawdziwe Gobblegumy, które są oczywiście, były już w Black Opsie 6. Tu mamy też napisane, że to kosztuje 5, 5, nie wiem, co to jest za waluta. Zakładam, że Gobblegumy będą kosztowały tak jak w Black Ops 3, 500 zł na rundę i jakby maksymalnie będziecie mogli zalosować 3 razy, lecz nie wiadomo do końca, jak będzie z tymi systemami. No wiadomo, będzie to typowy ten sam Gobblegum. Oczywiście tutaj deweloperzy już się wypowiadali dosłownie po evencie Black Ops 6, że dosłownie tak słyszeli nasz feedback po Black Opsie 3, jak bardzo genialny to jest Zombies i w tym przypadku próbują uczynić to samo, czyli zrobić, jakby wybrać te wszystkie najlepsze fakty, które były, te wszystkie faktory, czyli wszystkie te mechaniki z Black Ops 3 i je zaimplementować w Black Ops tutaj 6, tak? Więc tutaj jak najbardziej cały tak zwany feedback, czyli jakby nasz przekaz informacyjny, o którym my błagamy już od wiele lat, w końcu jest dostarczany, także moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Przede wszystkim teraz tak, mamy ciekawą muzyczkę, też mamy takiego animowanego tutaj <laughs> pseudo Mr. Pixa. Jak zwykle jedno tutaj oko nie ma, tak, ma takie przekreślone, tu mamy, jak widać, napisane Chew until you die, czyli żuj aż zginiesz i tak, jak widać, mamy pierwszy wgląd na Gobblegumy, moi drodzy. Przede wszystkim, co najbardziej oczywiście rzuca w oczy, jest to Perkoholik. I to jest oczywiście ogromna informacja kontrowersyjna, dla tych, co nie wiedzą, jest to guma, która pozwala się zrespić ze wszystkimi perkami, jest to od zawsze, od dawna była i dziś także będzie, i jutro będzie, i jak wyjdzie Black Ops 6, jest to zawsze kontrowersyjna informacja tego, czy ta guma powinna istnieć, czy nie powinna. Moim zdaniem ma miejsce. Lecz tak, jak widać, mamy trochę inny wygląd tych gum, bo dosłownie mamy Perkoholika, który jest czerwony. Jak pamiętacie, Perkoholik bądź nie był pomarańczowy, miał też paski, tylko że była to tak zwana mega ultra rzadka. Dla tych, co nie wiedzą, w sumie zaraz może przejdziemy do Black Ops 3 menu. Generalnie były 3-4 powiedzmy rodzaje gum, były klasyczne, powiedzmy to takie nieskończone, były mega gumy, takie lepsze powiedzmy, skończone, one się kończyły, trzeba było jakby je zarabiać w grze, były takie mega rzadkie, one były o wiele lepsze i były ultra mega rzadkie. Taki Perkoholik przykładowo był mega ultra rzadki, z czego był bardzo rzadki, bardzo trudno dostępny. No i generalnie był pomarańczowy, tak? Tutaj mamy inne kolory, jak widać mamy Perkoholika, także mamy tak zwany stock option, w tym przypadku to jest guma była klasyczna i ona była zielona, w tym przypadku jak widać jest niebieska. I to ta guma generalnie pozwala na to, że przez około 3 minuty, tam niecałe, mogłeś strzelać z broni i jakby amunicja była pobierana nie z magazynka, a z rezerwy, czy tak jakby nie musiałeś w ogóle przeładowywać.
Także mamy tutaj ciężko to zauważyć, lecz od razu ja poznaję dosłownie, bo tyle setek godzin w Black Ops 3, więc to raczej bym tego nie ominął. Jest to oczywiście guma pomarańczowa, tak zwana wall power, czy też moc ściany, która pozwala wam kupić broń ze ściany i od razu ta broń jest ulepszona, tak jakbyście ją włożyli do maszyny, do Pack-a-Puncha, tak? Do wyposażenia tego Pack-a-Puncha. Także generalnie mamy także kilka innych gum, chociażby tutaj dziś mamy Maxamo, tak bardzo trudno zauważyć, bo tutaj ja ogólnie spauzowałem to, lecz podczas gdy mamy film, wszystko fajnie widać. I także tutaj chyba mamy gumę, która pozwala nam szybciej ładować specjalistę, czyli co w tym przypadku ulepszenie polowe. Coś w tym stylu. Mogę się tutaj mylić, lecz o ile mi się wydaje, że to taka klasyczna guma, która była w Black Opsie 3. Tu jak jeszcze raz właśnie odpauzujemy to chyba wcześniej jak te gumy tutaj przelatywały, że tak powiem. Wcześniej było więcej widać, lecz no generalnie gdzieś niektóre gumy jakby mają kolory same i są takie puste, lecz to jest moim zdaniem tak artystycznie. Mimo tego fajnie, że powracają, dosłownie nawet mamy profit sharing, była ta guma, która działała w Black Opsie 3 w ten sposób, ogólnie była zielona, zwykle zielone były czasowe. W tym przypadku ona działała 10 minut, tak? I generalnie powodowało to, że jeżeli jeden gracz zabija zombiaka, tak, i inne trzy osoby są jakby w terenie, w dosyć takim powiedzmy bliskim dystansie, to wszyscy otrzymywali punkty za zabitego zombiaka, czyli powiedzmy każdy zarabiał za jednego zabitego zombiaka, co było mega ultra zajebiste i to działało jakby we wszystkie strony, czyli jak jedna osoba miała tą gumę, to tak jakby ktokolwiek zabijał, wszyscy otrzymywali punkty za tego zombiaka, więc no, tak jakby się zabili 4 razy tego samego zombiaka, tylko że no. Więc no, gum jest sporo, tu oczywiście tyle co widzimy, zakładam, że to jest mała ilość, tak? Na premierę Black Ops 3 było tych gum około 20 do 30 razem z klasycznymi jak i mega, więc szybko wskoczmy i szybko wam w sumie pokażę w grze, jak to wygląda. I jesteśmy już na Black Ops 3, szybko chciałem wam pokazać właśnie, dla tych, co nigdy, nigdy nie grali, szybko pokazać tego, jak to generalnie będzie wyglądało, ponieważ to dosłownie będzie wyglądało tak samo, jak i nawet lepiej. Także jak tutaj się gra załaduje i szybko pokażę właśnie wam te gumy, dokładnie jak one działają, tak jak działają, będą działały w Black Ops tutaj 6. Oczywiście to, co widzieliśmy, to jest pewnie ułamek tego, co będzie na premierę i oczywiście gumy będą dodawane. Ogólnie gumy to jest ogromne, moim zdaniem, gameplay, ponieważ to wprowadza wiele jakby, moim zdaniem, w grze zmian, które możecie wy doświadczyć i jakby swoją grę kontrolować, co jest właśnie zawsze zajebiste, bo możecie z nich korzystać bądź nie, jeżeli uważacie, że są zbyt mocne, ale to jest inny temat na inny film. I moi drodzy, przykładowo jedna z tych gum, którą widzimy, jest to ta opcja na zakup. Tu macie w sumie opis, żeby nie było, możecie sobie spauzować, jak to generalnie działa. Także chyba, którą mi się wydaje, że gumę widziałem, to była ta. Ona właśnie daje możliwość strzelania podczas sprintu. Myliłem się, tutaj jest w sumie inna, która daje nam ładowanie specjalisty. Znaczy to, generalnie także mamy gumę, którą też tam widzieliśmy, ale czy jak sobie obejrzycie jeszcze raz film, to właśnie mamy Maxamo, tak? Po prostu możecie sobie zrobić Maxamo i ona jest gdzieś tutaj. No po prostu klikacie raz i jakby używacie, macie max amunicję. Co jest zawsze, zawsze super, gdy potrzebujecie amunicję. Także mamy tak zwany most ściany, czy też wall power, tutaj w tym przypadku ona jest także pomarańczowa. Tak, czy po prostu kupujecie broń i macie od razu ulepszoną, tak jak macie taką pseudo, jak widać, wtyczkę <laughs> do broni podłączoną. Takie zawsze moim zdaniem tutaj te emotikony tych gum były bardzo fajne. I mam na to holika, tak, dosłownie respisz się ze wszystkimi perkami, jak widzicie, mam ich 40. Ja oczywiście mam ogromne tysiące godzin w tej grze, więc tutaj nie ma o czym mówić, że tyle mam i tak dalej, wiadomo, sporo zużywałem. Też wiadomo, były triki, żeby jakby je używać, jak i też ich nie zużywać tak jakby, czyli można było je zużyć, ale grę oszukiwałeś i miałeś dalej gumy. Nieważne, tak czy generalnie tak, jeszcze była chyba tutaj jedna, którą widziałem, ale dosłownie mi już z pamięci wypadła. A tak, Prophet Sharing jest to ta. Jak widać, ona była tam niebieska chyba, ale dobrze pamiętam, tutaj jest tak zielona. I tu mamy właśnie zdobyte przez ciebie punkty trafiają także do znajdujących się w niepoddale graczy i vice versa. Więc tak szybko, taki szybki chciałem wam zrobić, pokazać rundown tak zwany, żebyście <laughs> więcej ogarnęli, jak to będzie na premierę, gdy już będziecie grali Black Ops 6. Jak najbardziej dajcie w sumie znać, co myślicie o tym, że jest Perkaholic, o tym, żeby to w ogóle Gobble Gumy, moim zdaniem coś świetnego, co dosłownie już powinno być dawno nawet moim zdaniem w Cold War i coś, co moim zdaniem bardzo, bardzo rozwija gameplay i naprawdę <laughs> daje bardzo dużo do gry, bardzo dużo. Dobra, na razie to chyba tyle ze strony gameplayu, teraz przejdziemy do strony fabularnej, więc ci, co tutaj są nerdami fabularnymi nowej sagi Mrocznego Eteru, czyli tutaj mówiąc wprost Black Ops Cold War, Vanguard i MWZ, no to mamy dzisiaj ogromne, bardzo, bardzo ciekawe informacje na temat tego dosłownie, co się teraz obecnie działo, dzieje między powiedzmy tutaj Cold Warem a Black Opsem 6, czyli powiedzmy tutaj te lata 87, aż oczywiście do 91, ponieważ akcja się dzieje w 91 i będzie trwało ona 5 lat w Black Opsie tutaj 6, czyli między 91 a 96 cała akcja Black Ops tutaj 6 będzie się działa, czyli na przestrzeni 5 lat, także zajrzmy w fabularne informacje. A więc kolejny teaser jest na kanale trzecim, więc to robimy tak odwrotnie. Oczywiście, jeżeli myliście wczorajszy film, prawdopodobnie teraz go macie na ekranie, jeżeli nie zapomnę dać karty. Wczoraj mówiliśmy pierwszy oraz drugi teaser, teraz omawiamy czwarty, na razie z sześciu, jakie jest dostępne. Prawdopodobnie jutro także będzie teaser piąty i szósty, także oczywiście jak najszybciej, jak to możliwe, zrobię film i wrzucę na kanał. Także przejdźmy do tego trzeciego teaseru fabularnego.
The CIA has declassified top secret document. More on that later.
Tak jest. A więc, od czego będę zacząć? W skrócie mamy informację, że CIA ma bardzo ściśle tajne informacje. W sumie sami posłuchajcie.
The CIA has declassified top secret document.
Tak jest. I mamy także potem Mr. Pixa ponownie teaser. Tak jest. I mamy napisany projekt Janus. Tu ogólnie jest bardzo dużo skoków, bardzo dużo ścinek, ale spokojnie. Wszystko już postarałem, udało mi się przetłumaczyć to wszystko, trochę mi zajęło, ale postaram się jak najbardziej to wam wszystko na polskie przetłumaczyć, ponieważ tu oczywiście jest wszystko po angielsku, żeby nie było. I też te informacje są takie tak zwanymi teaserami, czyli są bardzo trudno dostępne, są pourwane, jak już sama nazwa, są to informacje ściśle tajne, classified, tak? Prosto od CIA, od Pentagonu, więc tutaj w sumie sami spójrzcie. Mamy no właśnie na temat nowej postaci, która będzie na Terminusie i też o miejscowości w Niemczech. Zaraz do tego przejdziemy, ja to już postarałem się w miarę przetłumaczyć, ile jest to crazy moim zdaniem, ile mi tutaj się udało to odgadnąć i też oczywiście za pomocą społeczności, ponieważ tak, mamy informację ogólnie na temat czterech postaci, czyli Carvera, Straussa, Weavera, tak jest, naszych czterech głównych postaci i Grey. Także generalnie tak, tutaj nie ma na temat Mii, ponieważ Mia generalnie przychodzi nas ratować. W tym przypadku tutaj mamy bardzo ciekawe informacje na temat jakby przesłuchań tych postaci oraz powiedzmy wstępnego ich jakby ich poczucia i generalnie jakby poczucia, powiedzmy, bezpieczeństwa, tutaj tłumacząc, zaraz wam pokażę. No i generalnie o tym, jak ich doktor Richthofen złamał, czy też dyrektor, który oczywiście nadzoruje tę wyspę i tak jakby CIA funduje, co jest crazy dla mnie do pomyślenia. Zaraz w sumie <laughs> zobaczycie. Mamy tutaj w sumie kolejne informacje, projekt Janus, tak? Jak w sumie ściszymy sobie. Tak, mamy właśnie przykładowo tutaj mamy napisane Elizabeth Gray. Tu mamy na przykład jej wstępne informacje i tymczasowe, czyli przed przybyciem do więzienia, a raczej w momencie powiedzmy przybycia i teraz obecne, czyli jakby w 91, więc generalnie to właśnie mamy każdego listę i udało mi się wiele przetłumaczyć, ogólnie niektóre tutaj rzeczy są trudno dostępne, dosłownie na przykład to jest bardzo zamazane i dosłownie trzeba najlepiej użyć programu do wyostrzania i do przybliżania, <laughs> żeby to w ogóle przeczytać, tak? I już wiadomo, już nie mówiąc o tłumaczeniu na polskie, także przygotujcie się, trochę pogadamy fabularnie, ja wam wrzucę jakiś gameplay i lecimy z tym koksem. A więc wszystko, co teraz wam przeczytam, będzie oczywiście to wszystko przetłumaczone z tych oto odcinków, które teraz widzimy. <clears throat> A więc zaczynamy. Piszę, aby cię poinformować, że Ernst Duffer jest to nowa postać, która będzie tak zwanym pseudonaczelnikiem, która tutaj nadzoruje właśnie przy kamerach, jak widzieliśmy w poprzednim teaserze, tak? Zapamiętajcie, jest to bardzo ważna postać, Ernst Duffer. Piszę, by cię poinformować, że Ernst Duffer, sorry, jest to Niemiec, trochę mi trudno przeczytać jego jakby imię i nazwisko, został przydzielony do służby, tu mamy znaki 3 zapytania, przewidzialnej przyszłości. Pan Duffer wcześniej pełnił podaną funkcję w zakładzie Holmshausen w Niemczech. Sorry, też nie wiem jak przeczytać tą niemiecką nazwę, sorry. Chociaż nie możemy w tej chwili ujawnić jego historii zawodowej, prosimy o zrozumienie, że wierzymy, że utrzyma on standard jakości, jakiego oczekujemy na Terminus Island, od Terminus Island. Sorry za niektóre tłumaczenie, nie jestem perfekcyjny z tłumaczenia polskiego na angielski, nie jestem tłumaczem, tak, nie jestem zawodu tłumaczem, więc sorry, postarałem się zrobić to jak najlepiej. Tu mamy na końcu z poważaniem administracja Projekt Janus. I to jest jakby ten pierwszy list, który widzimy, on jest pseudo urwany, tak, ściśle tajne informacje od CIA. Dalej mamy ogólnie streszczenie przesłuchań i pierwsze streszczenie przesłuchań, które tutaj wam przeczytam, jest to od Carvera, tak, czyli nasza pierwsza główna postać z czterech, czyli Carver, imię Carver, a oczywiście nazwisko Mackenzie. I tutaj mamy streszczenie postępu przesłuchania. Przesłuchujący oczywiście Ernst Duffer, czyli ten pseudonaczelnik. I mamy napisane status wstępnego przyjęcia, tak? Wyszkolony w działaniu taktycznym przed przesłuchaniem, czas na kreatywność. Także mamy kolejny myślnik, podnosi morale grupy, złam go, złamiesz ich wszystkich. Czyli mówiąc wprost, Carver jest bardzo taki odważny i nie daje się nigdy się złamać. Jeżeli złamią go, no to tak jakby morały spadną pozostałych członków w grupie, co jest bardzo ciekawe. Teraz mamy także jego obecny status, czyli jakby drugi punkt i końcowy. Podczas przesłuchań uciekł się do wyłączania się poprzez dysonansję. Uważał, aby oszczędzić energię w mojej obecności oraz prowadzenie sesji treningowych z towarzyszami utrzymały go w stanie stabilnym, rozważa izolację. Także generalnie to było tyle, teraz przechodzimy do kolejnej postaci. Jak najbardziej mógł tu wchodzić w każde szczegóły, ale nie chcę, żeby ten film trwał i pół godziny i tak będzie pewnie dosyć długi. Ale przejdźmy dalej, mamy kolejną postać, jest to Strauss, Oskar Strauss, ten właśnie stary nasz doktor.
Streszczenie postępu przesłuchania. Przesłuchujący oczywiście Ernst Duffer. Początkowy status przyjęcia trzyma się standardów moralnych, złamanie, znak zapytania, rdzenia zajmie trochę, jakby rdzenie łamania zajmą trochę czasu, nie wiem jak to dokładnie to przeczytać, sorry. I także mamy upewnić się, że jego wiedza jest, nie, jakby jest integralną częścią naszego celu. I także mamy jeszcze tutaj oczywiście obecny status, tak? Dobrostan kolegów z drużyny, ciekawość utrzymuje go przy zadaniu, znacznie osłabi się chwyt w rzeczywistości, stał się bardzo biegły w dezorientacji, zachowaj ostrożność. Dalej mamy przesłuchanie postępu Gray Elizabeth, tak? Pani doktor Elizabeth Gray, mamy przesłuchujący Ernst Duffer, początkowy status przyjęcia. Bezczelna i samowolna podczas sesji, ale nagrania z celi wskazują, że stara się zachować dzielnie. Wielokrotnie powtarzała podczas przyjęcia, że ktoś przyjdzie szukać jej i innych członków Requiem i przyjdzie z pomocą, by ich uwolnić z więzienia. Aktualny status zachowuje się, powiedzmy, jakby to powiedzieć, niestosunkowo do swojego jakby pierwotnego jakby zachowania, tak? Nie reaguje już na groźby wyrządzenia krzywdy fizycznej, oświadcza, że wierzy już we ktokolwiek po nią przyjdzie. Nie wierzy, że już ktokolwiek przyjdzie ją uratować, tak jakby straciła nadzieję, czyli dosłownie odwrotność tego, zanim powiedzmy, no początkowo, gdy ją więzili, czyli wiadomo, po wydarzeniach z Cold War. Więc to generalnie jest to całość, którą widzimy na dosłownie tym teaserze, tych porwanych papierach. Sorry, że tak dosłownie jakby słabo przetłumaczone, starałem się jak najbardziej. Tak czy generalnie to są te wszystkie informacje. Dajcie znać, jeżeli jesteście tutaj nerdami fabularnymi, jak bardzo dostaliście taką zajawkę, jak bardzo jesteście w sumie zainteresowani tą fabułą, która się oczywiście wydarzy. Black Ops 6 moim zdaniem Treyarch tutaj ugotował coś dobrego, ponieważ mieli naprawdę bardzo dużo czasu, żeby to wykonać. W końcu mieli takie moim zdaniem czyste 3 lata, ktokolwiek by co nie mówił, jakie ich gry były. Także miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, wiadomo. Na razie zbytnio jest ciężko ocenić, jak i pozytywnie, jak i negatywnie, ponieważ po prostu jeszcze nie mieliśmy no, gry w rękach, prawda, więc tutaj każdy może mówić źle, każdy może mówić dobrze, nie wiadomo, póki nie zobaczymy, nie zagramy, nie doświadczymy. Także tak to generalnie wygląda, jeśli chodzi o dzisiejsze dwa nowe teasery. Także jak zwykle, wybaczcie, że tak chaotycznie, tak szybko, ale jak zwykle staram się jak najszybciej te informacje przekazać, tak żebyście też nie spędzali swojego cennego czasu na oglądanie tych filmów i tak dalej, tylko żebyście wiedzieli mniej więcej, co się dzieje, tak? Przynajmniej przede wszystkim, żebyście chociaż widzieli te teasery, a dla tych, co oczywiście chcą zostać dłużej i posłuchać, dziękuję tym wszystkim osobom, także to by było tyle. To jest to Mr. Peeks. Jutro będą dwa ostatnie teasery. Miejmy nadzieję, być może dopiero zostaną jakby dodane w poniedziałek, ponieważ jutro jest weekend, jutro jest sobota, niedziela. W sumie już pewnie jest niedziela, bo nie nagrywam, ponieważ nagrywam to w nocy. Znaczy generalnie tak. W czwartek i piątek mieliśmy po dwa teasery. Myślę, że jutro także będą już ostatnie dwa. Jak nie, to dopiero oczywiście w poniedziałek i prawdopodobnie być może już w kolejnym tygodniu będzie jakiś ciekawy może trailer minutowy, jakiegoś gameplayu, czy jakiegoś informacji fabularnych. Tak tutaj trzymajcie się na kanale, także włączcie powiadomienia, jeżeli chcecie być na bieżąco. Jak już mówię, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No jakbym bardzo był wdzięczny, gdybyście zostawili łapę w górę. Doceniam za wszelkie lajki, za wszelki support. No i co? Życzę wam miłego dnia, dziękuję za wpadnięcie. No i co? Do usłyszenia, na razie. Makler out.
Not quite Tennessee. Have you Mr. Peeks, he is here to feed you all, give you candy from his bowl. Chew, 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 until you die.